Dobra, tu się pobijcie. My poczekamy tutaj na kolejną falę.
Cienie wzywają.
<clears throat> Tu walczymy, tak?
Nasi bracia potrzebują pomocy.
Dobrze, możemy sobie walczyć. Dobra, tam potrzebują pomocy. Wszyscy sobie pięknie radzą. Dzień dobry, cześć, cześć, z tej strony Ćwir Ćwiru, to jest Warcraft trzy Reforged i pierwszy odcinek yy, przedostatniej kampanii, kampanii Plagi, Dziedzictwo Potępionych. Mamy tutaj pięknego Arthasa. O, rozdział pierwszy to jest Król Arthas. Zobaczmy, co tam słychać u niego. Lećmy dalej z fabułą. Rozdział pierwszy, Król Arthas. W dawnej stolicy Lordaeronu, niedaleko ruin ogrodów pałacowych, upiorni władcy służący Archimondowi omawiają dalsze losy Plagi.
Minęło już wiele czasu, odkąd otrzymaliśmy ostatnie instrukcje od Lorda Archimonda. Zbrzydło mi już pilnowanie gnijących zwłok. Co my tu właściwie jeszcze robimy?
Pełnimy nadzór nad tą krainą, Deteroku. Naszym zadaniem jest pozostanie tutaj i dbanie o to, by plaga była w każdej chwili gotowa do działania.
To prawda, ale powinniśmy już byli otrzymać jakieś rozkazy.
Legion został pokonany wiele miesięcy temu. Jak to możliwe, że nadal tego nie wiedzą?
Trudno powiedzieć, ale im dłużej dowodzą, tym gorzej dla plagi.
Co tam się dzieje? Kto?
Witajcie, upiorni władcy. Powinienem wam podziękować za sprawowanie pieczy nad mym królestwem pod moją nieobecność, ale zmuszony jestem zrezygnować z waszych usług.
Książę Arthas!
Ta kraina należy do nas, a plaga to własność Legionu.
Już nie, demonie. Twoi mocodawcy zostali pokonani, a legion zniszczony. Wszystkiego dopełni wasza śmierć.
Nigdy! To jeszcze nie koniec, człowieku.
Wiedzieliśmy, że do nas wrócisz, książę Arthasie.
Istotnie wróciłem, Liszu, ale od tej pory będziesz używać w stosunku do mnie tytułu królewskiego. To w końcu moje ziemie.
Musimy zabezpieczyć królestwo i oczyścić je z ludzkich niedobitków.
Mój królu, musisz wiedzieć, że ludzie opuszczają swoje osady. Kierują się ku przełęczom. Jeśli uda im się zaszyć w tych górach, nie zdołamy ich wytropić.
Musimy więc się ich pozbyć, nim zdołają uciec. Zginą ku chwale Ner'zhula.
<clears throat> Taki rozrywkowy Arthas. Mamy trójkę bohaterów ze sobą.
Wydaj rozkaz.
Mamy Sylwanę, Kel'Thuzad, o mój Boże, i Arthasa.
Moje talenty są do twojej dyspozycji. Tak sobie myślę, że...
Jestem tutaj.
Dziesiąty poziom. A c-, jakie teksty ma w ogóle? A, ona jest z drugiej strony.
Słucham. Pokaż mi cel. Mam własną wolę.
Dowodzisz trzema osobnymi armiami. Arthasa w lewym dolnym rogu mapy, Kel'Thuzada w prawym górnym rogu i Sylwanę w prawym dolnym rogu. Ludzie mogą uciekać, uciec w każdym z tych trzech przejść.
Mam własne powody, dla których szukam zemsty.
Aha.
Arthas zamordował mych ludzi, a mnie zamienił w tę potworność. Jesteśmy zniewoleni przez ciągłą udrękę. Jestem tutaj.
Nie możemy pozwolić ludziom na ucieczkę!
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
<clears throat> Aj.
Mój
Oh no.
O cóż znowu chodzi?
Twoim wzrokiem.
Czemu nie mogą go już trafić? Ale bieda, jest jeden uciekinier. No dobra.
To mi się bardziej podoba.
Mm.
Słucham.
Muszę ich podzielić na grupy. To na pewno.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Wydaj rozkaz.
No i pilnować tych przejść.
Nadeszła oczekiwana chwila.
Nareszcie.
I wy jesteście oddziałem numer trzy.
Co ma zostać odkryte?
Idźcie tu jeden, niech idzie.
Będę twymi oczyma.
Tu sobie jeden niech idzie.
Coś nie tak?
<clears throat> Wy jesteście udział numeru trzy. Ja nie mam nigdzie tych. Ale bieda. Nie mam nigdzie tego budynku, co robi akolitów. Szkoda, bo wolałbym sobie stworzyć więcej yy, takich tych. No, jak się na to mówi? Wieżyczek. O, wieżyczki bym nie ustawiły całkiem spoko, nie?
Ktoś mnie wzywał? Los pokierował twym wyborem. Tak, natychmiast.
Myślę, że z tego miejsca to zdążymy akurat wybronić wszystko bardzo ładnie, elegancko. Tych możemy też zabić.
W rzeczy samej. Hmm, to brzmi logicznie.
Tylko mamy bohatera z dziesiątym poziomem, więc...
Będę twymi oczyma.
Dobrze, bądź.
Przyjrzę się temu.
Pokaż mi cel.
Oho, idą gdzieś. Chyba do Arthasa.
Mój wzrok twoim wzrokiem.
Na razie się rozłożę i poogarnię. O, Betty są, spoko. Cześć, Betty. Widziałeś Franka gdzieś może? <clears throat> Okej, tu jest oddział.
Nikt mnie nie widzi.
O, Arthas też ma tutaj Jasiów. No to super.
Wydaj rozkaz.
Ej, wow! Aha. Myślałem, że mi uciekają.
Czas wyrównać rachunki.
A jednak nie uciekają.
Co mam robić?
Ktoś mnie wzywał?
A, my tutaj sobie daliśmy radę elegancko, tak?
Los pokierował twym wyborem.
Dobrze, cieszy mnie to bardzo. Mamy jakieś zadania dodatkowe?
Nasi bracia potrzebują pomocy!
Mamy. Do opata potrzebuję pomocy. Nie wygłupiajcie się.
Hmm, to brzmi logicznie.
<clears throat>
Tak, natychmiast.
Jestem tutaj.
I służyć.
Zostaliśmy zaatakowani.
Kto mnie wzywał? Nie mam czasu na gierki.
Ej! Hola, ty, no ja się, co wy?
Ludzie zbliżają się do przełęczy. Powstrzymać ich!
No. Co za kuźwa mośki.
O cóż znowu chodzi?
Ile jeszcze brakuje miejsca? Tu dojdzie jeszcze jeden i dwóch guli bym potrzebował. O, będzie idealnie.
Wydaj rozkaz.
Moje talenty są do twej dyspozycji.
Bardzo dobrze, bardzo mnie to cieszy, Kel'Thuzad.
W rzeczy samej.
Jesteś przydatnym ziomeczkiem. U, a co ty jesteś?
Tak, natychmiast.
Chcę, żebyś zginął.
W rzeczy samej. Los pokierował twym wyborem.
No, co to robi? A, okej. Zmienić w ofiarę jednostkę.
Tak sobie myślę, że...
O, elegancko.
Spróbuj tego.
Mamy artefakt dla Kel'Thuzada, jak znalazł.
Hmm, to brzmi logicznie.
Dobrze, tu potrzebujemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć jednostek. A! Przepraszam.
Coś nie tak?
Jeszcze jeden. Ten o.
Moje talenty są do twej dyspozycji.
<clears throat> Ma pierdzielnięcie ten Kel'Thuzad. Nie?
Tak, natychmiast.
Ostro. Dobra. My myślę, że możemy już iść dalej, co?
Cienie wzywają.
Nareszcie.
No i pięknie. Mamy tyle, kurde, tego.
Zostaliśmy zaatakowani.
Eee, wszystkiego, że...
Nareszcie.
Uuu, przeteleportował się tu ktoś.
Nareszcie.
Jest zadanie główne, zniszcz trzy ołtarze. Dobra.
Arthasie! Nosisz ojcowską koronę tak, jakby ci się należała. Możesz mnie zabić, ale moi bracia nigdy nie przestaną cię ścigać.
Trudno mi uwierzyć, że któryś z was mógł przeżyć pierwszą czystkę, ale to nic, czego nie można nadrobić. Dziś wasz zadufany w sobie zakon przestanie istnieć.
Trzeba zabić tych ludzi! Nie dajcie im uciec!
Dobra, wy się tu bijcie, my poczekamy tutaj na kolejną falę.
Cienie wzywają.
<clears throat> I tu walczymy, tak?
Nasi bracia potrzebują pomocy.
Dobrze, możemy sobie walczyć. Dobra, tam potrzebują pomocy. Wszyscy sobie pięknie radzą. Sprzątamy Lordaeron, bitches.
Ostrze mrozu jest głodne.
Właśnie mogę leczyć też sobie... O, wow, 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 wow! Tu w ogóle ja się mi wyszły, nie zauważyłem ich kompletnie.
Zostaliśmy zaatakowani. Nasi bracia potrzebują pomocy.
To mi się bardziej podoba.
Przywołaj więcej ziguratów.
Nareszcie.
Zdrajco! Posmakuj gniewu świętej światłości!
Gdzie ktoś przyszedł paladyn? No, tu jest okej. Okay. Kurde, trochę mi biją te... Y, <laughs> no, te jasie moje. Banshee. O, tego słowa mi brakowało.
Przywołaj więcej ziguratów.
Pokaż mi cel.
Są franki. Dobra, rozwaliliśmy tutaj.
Ostrze mrozu jest głodne.
Pięknie, oddział jeden.
Ostrze mrozu jest głodne.
Ja wiem, ono cały czas jest głodne, to jest aż przerażające, owca.
Zostaliśmy zaatakowani. Nasi bracia potrzebują pomocy.
Wydaj rozkaz.
Jakiej pomocy?
Oczywiście.
Rozwalamy osady uchodźców, wszystko jest w porządeczku. Tu mamy kolejną.
Nadeszła oczekiwana chwila.
A Betty coś dla nas chowa?
Zostaliśmy zaatakowani.
Ciekawego? Nope.
Czas wyrównać rachunki.
Nasi bracia potrzebują pomocy.
Nareszcie.
A, to jest w ogóle karawana kolejna.
To mi się bardziej podoba.
Okej. Trzeba ich zabić. No i wszystko cacy.
Ostrze mrozu jest głodne.
Nasi bracia...
Trzeba zabić tych ludzi!
Wszystko bardzo ładnie i cacy.
Nie dajcie im uciec!
Mm, kurde, to tak pierdziel się szykuje trochę, co? O!
Potępieni czekają.
Jestem tutaj.
Hmm.
Oczywiście.
Jesteście useless, dziewczęta. Naprawdę jesteście useless. Chociaż tyle, że Sylwana dostaje poziom.
Nasi bracia potrzebują pomocy.
Tych potrzebuję więcej tutaj.
Jestem tutaj.
Oh no.
Pokaż mi cel. Czas wyrównać rachunki.
Proszę mi tutaj walczyć, no bo jak, halo?
Zatrzymać ich, nim dotrą do przełęczy.
Na razie mam tylko jednego uciekinierów, więc spoko.
Wydaj rozkaz.
Ktoś mnie wzywał.
Oh no.
Gotowe.
No.
Nadeszła oczekiwana chwila. Nie okazujcie litości.
To co? Jakiś kapitan milicji. Okej. Tutaj sobie dajemy radę? Ciężko rzec.
Nasi bracia potrzebują pomocy.
To mi się bardziej podoba.
Przywołaj więcej ziguratów.
Kurde cholera. Zdążył leczyć dupek.
Nareszcie. Ostrze mrozu jest głodne.
No nic, no walczymy, tak? Tererem. Miejsca mamy od cholery na wszystko, więc to jest całkiem spoko. Ile się da, to ładujemy jednostek. Wszystkich, wszelkich. Mamy hajsu. Mamy. Po prostu mamy dużo hajsu.
Zostaliśmy zaatakowani.
Dobra.
Nie mam czasu na
Lecimy.
Przywołaj więcej ziguratów.
bierny.
Nareszcie.
Tutaj troszkę nas uszczuplili nam oddział artasowy. No nie, serio, bąbelek.
Nasi bracia potrzebują pomocy.
Ugh.
Cienie wzywają.
Ile ty będziesz miał tego bąbelka tutaj, Jasiu? Zniszcz osady uchodźców. No i pięknie. I padł.
Słucham.
<clears throat> Tutaj sobie dzielnie walczycie, spoko.
Gotowe.
Kolejny oddział padł. No elegancko. Czy Frank skrywa jakiś sekret?
Niech nikt nie przeżyje.
Przywołaj więcej ziguratów.
No, Betty też nic nie ma.
Czas wyrównać rachunki.
Cienie wzywają.
Uciekli tutaj, widziałem łódką.
Niech ma ręka nie chybi celu.
No.
Coś nie tak?
Idą tutaj.
W rzeczy samej.
Czy my powinniśmy tutaj tak iść za nimi? Tak, powinniśmy.
Przywołaj więcej ziguratów.
Bardzo dobrze.
Pokaż mi cel.
<clears throat> Dobra, my tutaj też już wszystko żeśmy posprzątali, tak? Super.
To mi się bardziej podoba.
Franków nie sprawdzamy, myślę, że możemy iść zrobić. Ja w ogóle zlikwidowałbym...
Cienie wzywają.
Tak, mamy to jako zadanie główne. Musimy zabić paladynów. Dobra, to rozwalimy wszystkie wioski
Nasi bracia potrzebują pomocy.
Ktoś mnie wzywał.
i jak <clears throat> skończymy,
Hmm, to brzmi logicznie.
to ten, to pójdziemy zabić wtedy, no.
Zostaliśmy zaatakowani.
A wiecie kogo, nie? Pewnie, że wiecie.
Nasi bracia potrzebują pomocy.
Elegancko. Łopata.
Przywołaj więcej ziguratów.
Tak sobie myślę, że
Jaka jest wola cienia? Zostaliśmy zaatakowani.
los pokierował twym wyborem.
Wydaj rozkaz.
Cienie wzywają.
O nie, o nie, szybko, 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 szybko.
Nie mam czasu na gierki. Nie mam czasu na gierki.
Dobra, te je powstrzymałem, uff. Nie, czemu wyście się tutaj wbili?
Nasi bracia potrzebują pomocy.
Uciekajcie stąd! Co za głąby? O nie, Arthas, co ty zrobiłeś?
Trzeba zabić tych ludzi! Nie dajcie im uciec!
Co oni się tak motają?
Ostrze mrozu jest głodne.
Nasi bracia potrzebują pomocy.
Nie tędy, chłopaku, nie tędy, Jezu.
Ostrze mrozu jest głodne.
O, tych dwóch mi rozwalą.
Nareszcie.
Muszę się przegrupować Arthasem.
Cienie wzywają.
Muszę się ewidentnie Arthasem przegrupować.
Przywołaj więcej ziguratów.
Słucham.
Dobra, tutaj dziewczęta i gule powstrzymały wszystko, więc cacy.
Nasi bracia potrzebują pomocy.
Czemu potrzebujecie pomocy znowu? Wy jesteście jednostkami strzelającymi, co oni wam mogą zrobić?
Moje talenty są do twej dyspozycji.
Useless.
Zostaliśmy zaatakowani.
Jestem tutaj.
Tak sobie myślę, że
Hmm. Co wy gadacie?
Cienie wzywają.
ktoś mnie wzywał. W rzeczy samej.
Nigdy nie opuścimy Lordaeronu, Arthasie! Nigdy się nie poddamy!
Ta? No to patrz. Czy im coś robię? <laughs>
Los pokierował twym wyborem.
Wow, ci nekromanci to tak całkiem spoko ładują. Powolutku, powolutku, ale skutecznie ich zabijają. Bąbelek wiedzie? Nope, nie zdążył.
Coś nie tak?
Cienie wzywają.
Elegancko.
Pokaż mi cel.
Dobra, my tutaj idziemy dalej w każdym razie. Ech.
To mi się bardziej podoba.
Czy ktoś tutaj zostanie? No chyba tak.
Nasi bracia potrzebują pomocy.
Nareszcie.
Dobra, dobra, chilluj.
Wydaj rozkaz.
Dziewczyny też sobie radzą.
Skoro tak sobie życzysz.
Nasi bracia potrzebują pomocy.
Którędy ja tu mogę przejść?
Nareszcie.
No tędy mogę przejść.
Wydaj rozkaz.
A wy dziewczyny tu się bijecie do tego oddziału? Bijecie się. Pewnie, że tak. Jak coś, to pomożemy tym. I zostaną nam już tylko na górze rzeczy.
Moje talenty są do twej dyspozycji.
Ej, serio? Co tu się w ogóle stało?
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Martwi będą służyć.
Zawsze służą i zawsze będą.
Nasi bracia potrzebują pomocy.
No Arthas, to pomóż im.
Ostrze mrozu jest głodne.
No fuck.
Zostaliśmy zaatakowani.
Nareszcie.
Więc ja się z tym. Grimgoromubar.
Nasi bracia potrzebują pomocy.
My tutaj walczymy skutecznie jakoś w miarę?
Przywołaj więcej ziguratów.
Tak.
Przywołaj więcej ziguratów.
Elegancko.
Zostaliśmy zaatakowani.
O cóż znowu chodzi?
O, o. Co tu się dzieje?
Nasi bracia potrzebują pomocy.
Cienie wzywają.
Fuk, róbcie mi jednostki.
Nie możemy pozwolić ludziom na ucieczkę.
A co, ktoś uciekł? Nie.
Nasi bracia potrzebują pomocy.
No, teraz spoko.
Jestem tutaj.
Zostaliśmy zaatakowani.
Uważaj.
O!
Przywołaj więcej ziguratów.
Rękawica siły ogra. I elegancko. A ja nie mogę tak przejść, to ona musi sobie sama z nimi poradzić tutaj.
Cienie wzywają.
Przywołaj więcej ziguratów.
Oj, shit.
Nasi bracia potrzebują pomocy.
Okej. No to co?
Przywołaj więcej ziguratów.
To przynieśmy im trochę wsparcia. O, o, idą ci.
Ktoś mnie wzywał?
Przez rzekę się przeprawili dupki.
Tak, natychmiast.
A tu co jest? Aha, to po prostu oddział w polu.
Nikt nie będzie mi
Jestem tutaj.
Dobra.
rozkazywał.
Damy sobie radę tutaj.
Przywołaj więcej
Cienie wzywają.
Elegancko.
ziguratów.
Ludzie zbliżają się do przełęczy. Powstrzymać ich!
No i co? Powstrzymanie. W czym problem? Hmm, elegancko.
Tak, natychmiast.
Wy macie robić żołnierzy z trupów. No.
Przywołaj więcej. Nasi bracia potrzebują pomocy.
Oby to miało sens.
Co się dzieje?
A, ten ból jest nie do wytrzymania. Co się ze mną dzieje?
Zbliża się niebezpieczeństwo. Moc słabnie. Czas ucieka.
Królu Arthasie, potrzebujesz pomocy?
Nie. Ból minął. Ale moja moc jest poważnie ograniczona. Coś tu zdecydowanie jest nie w porządku.
Czy mam odwołać nasze wojska?
Nie. Dokończymy obławę. Zagadkę rozwiążemy, gdy już będzie po wszystkim.
Nasi bracia potrzebują
Okej.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
pomocy.
Ale beka, stracił poziom.
O cóż znowu chodzi?
Śmiesznie.
To mi się bardziej podoba.
Dobra. My idziemy tu.
Ostrze mrozu jest głodne.
To mi się bardziej podoba.
Nasi bracia potrzebują pomocy. Zostaliśmy zaatakowani.
O! <clears throat> No tak, wpieprzyłem się w Yeti.
Jestem tutaj.
Czy ty możesz iść też tam pomóc, zaatakować ich? Cokolwiek? Nie, z każdej strony możemy tylko zaatakować tę bazę na środku. Rozumiem, rozumiem. To stajcie sobie tutaj.
Zostaliśmy zaatakowani.
Coś nie tak?
Yy... No jesteśmy tu.
Spoko.
Moje talenty są do twej dyspozycji.
A tu co jest? Aha.
Martwi będą służyć.
Ej.
Jaka jest wola cienia?
Ktoś mnie wzywał?
No dobra. To co? Ustawcie się tutaj elegancko.
Zostaliśmy zaatakowani.
W rzeczy samej.
Nareszcie.
Nasi bracia potrzebują pomocy.
To mi się bardziej podoba.
Tak sobie myślę, że...
Mhm. Sylwana w sumie już ma spoko wszystko. W dupie tak zwanej.
Co ma zostać odkryte?
Dobra, idź tutaj. O, o.
Wszystko zostanie ujawnione.
Ej! Mm, w razie czego się wrócę.
O cóż znowu chodzi?
No nie, to tylko żołnierze. No ja to z żołnierzami damy radę. Nie, nie,
Zostaliśmy
Nareszcie.
nie, to idź sobie.
zaatakowani.
A tu co jest? Też oddział, okej. No ale nie, my wbijemy tutaj po prostu.
Nareszcie.
Tak jest, tak o wbijemy.
Ostrze mrozu jest głodne.
No kurde, trochę nas tu klepią.
To mi się bardziej podoba.
Z dwóch bohaterów. I dużo wiesz.
Nareszcie.
Dobra.
Twoje cierpienie przejdzie do legendy.
Trzeba się skupić. Bo... Aha, bo ten oddział pomógł im tam. Dobra, rozumiem.
Nareszcie.
Dobrze, dobrze. Wszystko pod kontrolą.
Przeklęci tchórze.
Bijcie te wieże, bo nas wyrżną, a tak o sobie zabijemy tutaj elegancko.
Jest głodne.
O tak, o właśnie zrobimy. O, i teraz tę wieżę.
Czekają cię wieczne męki.
Ostrze mrozu jest głodne.
Weź ją zlikwiduj. Pięknie. Dobra, tu jest bąbelek, więc nic nie zrobimy. Trzeba rozwalić jeszcze tą wieżę. I wyjdźcie tu na wsparcie. Też idźcie na wsparcie.
Zostaliśmy zaatakowani.
Damy radę.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Pewnie, że tak. O, paladyna już nie... A nie jest, okej.
Nie mam dość.
Trzeba zabić tych ludzi! Nie dajcie im uciec!
O, o. To oni dalej chodzą. Ale my się tutaj wybronimy, to spoko, tak?
Oby to miało sens.
Mhm, zrób szkieleciki.
Przywołaj więcej ziguratów.
Wszyscy nie zrobią szkieletyki. O tak, o właśnie.
Przywołaj więcej ziguratów.
Mhm.
Coś nie tak?
My poczekamy, aż ci wejdą. O, jak nas miną, to my wtedy zrobimy
Ktoś mnie wzywał.
Zostaliśmy
Nikt nie
bum bum.
zaatakowani.
będzie mi rozkazywał.
Kto, co, gdzie?
Nasi bracia potrzebują pomocy.
Tak sobie myślę, że...
No to wbijamy też.
Los pokierował twym wyborem.
Co to robi tak w ogóle? O, ja sobie tutaj tyle narobiłem szkieletów, że mogę ich wykorzystać do walki z nimi. Tak w ogóle, nie? Nie, że mogę.
O co znowu chodzi?
Czy my daleko mamy do tej ostatniej wioski? Ej, nie rozwaliście jednak domu. Ach.
Przywołaj więcej ziguratów.
Cienie wzywają.
O, o.
Coś nie tak? Moje talenty są do twej dyspozycji. Hmm, to brzmi logicznie.
Zostaliśmy zaatakowani.
No o, ja tu się wbiłem.
Wydaj rozkaz.
No dobra, tak już tu wbiłem.
Moje talenty są do twej dyspozycji.
Nasi bracia potrzebują pomocy.
Potępieni czekają.
Wszyscy ładujemy się na ten główny obóz.
Przywołaj więcej ziguratów.
Cienie wzywają.
Tylko, tylko zostańcie tutaj.
Nikt nie będzie mi rozkazywał. Mów, chłopcze!
Pokaż mi cel.
Ktoś mnie wzywa.
No, miny mogą porozstawiać, nie pomyślałem.
Nasi bracia potrzebują pomocy.
No trudno. <clears throat> No, jeszcze przy szkieletu wojowników sobie mogę przyzwać z księgi. Czy ktoś jeszcze ma taką fajną księgę?
Pokaż mi cel.
Nope. Ej, ładować się tutaj. I walczyć.
Uważaj.
Kurde, jak takie trzy armie wjadą, to przecież co oni mogą?
O cóż znowu chodzi?
<laughs> Niewiele, niewiele.
Nasi bracia potrzebują pomocy.
O, tu się jeszcze bi... O, o, a to niedobrze akurat.
Oby to miało sens.
Za króla Lisza.
Gin.
No, ale nie uciekną. Dobrze, Betty tutaj też jest na straży.
Intrygujące.
Tak, bardzo intrygujące.
Nasi bracia potrzebują pomocy.
Mów, chłopcze!
O, Arthas umiera.
Wydaj rozkaz.
Sylwana i ten sobie dają całkiem radę. Powiem. Od razu bąbelek. Czy tu są jeszcze jakieś inne jednostki?
O cóż znowu chodzi?
No nie bardzo właśnie. Tutaj to już raczej po wszystkiemu.
O cóż znowu chodzi?
Dobra, ich może też puszczę. Idźcie już walczyć z nimi po prostu. Nie przedłużajmy.
To mi się bardziej
Jestem tutaj.
Moje talenty są do twej dyspozycji.
Wszyscy, wszyscy macie iść. Szkielety Sylwany. Puh.
Martwi będą służyć.
Wszyscy na tą ostatnią osadę. Mają przerąbane po prostu. <laughs> Tak,
Jaka jest Przywołaj
Wola
wszyscy, wszyscy.
więcej.
cienia.
Nasi bracia potrzebują pomocy.
Oby to miało sens.
Wszyscy. Wszyscy na tą osadę. Raz, raz. Czop, czop.
No trochę bym się zesrał na ich miejscu. Jak trzy połączone armie nieumarłych by się na mnie tak ruszyły. Troszkę można, można wyczuć dyskomfort w tym wszystkim, tak?
Nareszcie.
Nawet bohatera nie ma. I nie wesprze was nikt, bo już nie ma żadnej tej. No został jeden. Masz iść i pić też. Co ty sobie myślisz? No, to będzie szybka akcja. Jej! Rzeź niedobitków ludzi.
Wreszcie pozbyliśmy się przymierza. Gdy już pozbędziemy się niedobitków, powinniśmy być w stanie... A, tylko nie to!
Oto ja, król Lisz. Mroźnemu tronowi grozi niebezpieczeństwo. Musisz wracać na północną grań. Natychmiast.
Mój królu, coś ci dolega.
Zabierzcie mnie do stolicy. Przede mną długa droga.
Zwycięstwo! Tak jest. Król Arthas zakończony sukcesem, proszę Państwa. Takie jest, zaczynamy kampanię Plagi w dodatku The Frozen Throne, Warcraft trzy Reforged. Jak się podobało, to lajkujcie, pamiętajcie, subskrybujcie, udostępniajcie, zaznaczajcie dzwoneczek, żeby wiedzieć, kiedy coś wrzucam i buziaczki, babatki. Co ty jesteś i czemu tutaj leżysz tak?